Co jest za mną? Za mną jest wulkano! Corono! Corono! A to jest, jakbyście nie wiedzieli, drogie dzieci, to jest anyż. Kurde, stój. Tak wygląda anyż. Absynt, anyżówka, uzo, łe, obrzydliwe jak dla mnie. Ale niektórzy lubią. Ja nie.
Mam ochotę, na przygodę. Właśnie docieramy do miejscowości Haria, którą otacza tak zwana Dolina Tysiąca Palm. Jak głosi legenda, każdy ojciec, któremu urodziła się córka, sadził palmę, a gdy na świat przyszedł syn, sadził palmy dwie. Jest to najbardziej zielone miejsce na Lanzarote. Chyba jedno z najbardziej urokliwych.
Jesteśmy w miejscowości Haria. Dolina Tysiąca Palm. Naokoło na razie tutaj nie widać, ale już chyba coś tam zobaczycie jeszcze.
Plac Leona Castillo, na którym się znajdujemy, otoczony jest wielkimi drzewami eukaliptusowymi, laurowymi, platanami, fikusami. Naprawdę robi wielkie wrażenie. Będąc tu, czujemy, jakby czas się zatrzymał. Pełny chill.
Te ptaki.
Z historycznych źródeł dowiadujemy się, że w Harii żył w swojej pustelni święty Jan Baptysta. W miejscowości tej także znajduje się dom, a obecnie muzeum wybitnego architekta wyspy, jakim był Cezar Manrique. Ze względu na urodzajną glebę Haria w przeszłości była bardzo dobrze zaludniona. Aż w 1586 roku przez
Kanary! Na pewno Kanary!
Nie przez Kanary, przez pirata Morato Arreza, algierskiego pirata, Haria została splądrowana. Obecnie w Harii żyje około 5000 ludzi.
I platany. Właściwie to muszę stwierdzić, że jeszcze ani jednego kanarka nie zauważyłem. Może to one tak ćwierkają.
No dobra, polujemy na kanarki.
No pokażcie się.
Nie chcą się pokazać, łobuzy. Wiecie, jak wyglądają kanarki? Hm?
Nic to, nie znajdziemy ich. Bywa i tak.
Idziemy do Placu Konstytucji.
Na tej wyspie kwitną takie piękne drzewka. Nie wiem, jak się one nazywają. Może ktoś z was wie. Będzie ciekawe. Zobaczcie. Cudne. A to jakiś ambasada czy co? Zobaczymy jeszcze tą babeczkę tutaj. Bo fajna. Zobaczcie, jaka laska. A tu co? A nic tam. Ta wioska jest niczego sobie, generalnie powiem wam. Taka mieścinka, przyjemnie, spokojnie, nikt tutaj nie mówi po angielsku. I co ja tu widzę? Ja tu widzę banany. Widzicie? Coś niesamowitego. Tutaj rosną banany. Niesamowite. Klimat jest. Klimat, niesamowity klimat. Super.
Po Harii lecimy dalej, tym razem nienasyceni parkiem wulkanów Timanfaya. Uznajemy, że trzeba wybrać się samemu na wulkan, a nie oglądać wulkan za szyby autobusu, bo to mija się z celem naszym.
A to nasz ostatni cel tej wycieczki. Co jest za mną? Za mną jest wulkano! Corono! Corono! A to jest, jakbyście nie wiedzieli, drogie dzieci, to jest anyż. Kurde, stój. Tak wygląda anyż. Absynt, anyżówka, uzo, łe, obrzydliwe jak dla mnie. Ale niektórzy lubią. Ja nie.
Droga na wulkan nie jest łatwa, ale jest bardzo atrakcyjna. Zobaczcie opuncje. Jakie wielkie opuncje. To jest opuncja. I to jeszcze dalej jest opuncja. A tutaj taka figa kosodrzewinowa. Więc dotarliśmy, jesteśmy na wulkanie Corona. Jak wysoko. No, wysokość jakaś 30 metrów. O 15 metrów, 15. No, 40 metrów. To jakieś 15 piętro, co? 20 piętro. Może być.
Tu nie ma lawy, czuję się oszukana.
Nie ma lawy? Jak to nie ma lawy? Lawa jest. Więc... Uhu. Więc tak, jesteśmy na tym wulkaniku. Jest dość wysoko. Jest dość ryzykownie. I wietrznie. No. Generalnie jest fajnie. Ale na drugą stronę już tam chyba nie będziemy planować ruszyć. Tam jest jaskinia. Także wulkan zaliczony! Elo!
Wulkan Corona znajduje się na północno-wschodniej części wyspy. Mierzy 609 metrów nad poziom morza. Ostatnie jego erupcje miały miejsce ponad 4000 lat temu.
Więc tak. Wracamy, to była nasza ostatnia atrakcja na Lanzarote. Ale i tak widoki są piękne.
No, kto nie był, ten niech żałuje.
A teraz wam pokażę jeszcze raz kwitnącą opuncję. Opuncja figowa. I jeszcze raz opuncja figowa, kwiatuszki.
Tak wyglądają winnice Lanzarote. Zapewne jeszcze niedobre. Oj, niedobre niestety. W każdym razie aż mnie kusi, żeby jakąś gałązkę tutaj ciapnąć i posadzić u siebie w ogródku. Tylko pytanie, czy dałyby radę w naszym klimacie, bo one lubią, jak widać, taki żwir. U nas to ciężko z takim żwirem. Także chyba nie skorzystam z okazji.
Oto nasze lokum. Patrzę na te pisuary. Co o nich sądzisz? Czy one są odpowiednie?
Niezwykłe.
Czy myślisz, że każdy będzie tak mocno podchodził pod nie? Tak tutaj, o tak? Bo to wydaje mi się, że to jest jakieś takie z dupy, bo zobaczcie, wszędzie jest siku. One powinny być bardziej, nie w takie wycięte według mnie, a według ciebie?
No, powinny być takie wypukłe bardziej.
Tak.
Wystające, wystające, nie?
Dokładnie, bo jest problem.
Ale ja sam sądzisz o tych pisuarach? Wypowiedz się. Jebią.
Nie ma porównania.
Oto ostatnia wieczerza na Lanzarote. <laughs> Pokaż to. A tutaj nasze wino marki Wino. Chlebek, serek, chusteczki.
Rzeczywiście to można.
Dzień dobry dzień. 7 rano. Tak wygląda nasz hotel po naszym wykwaterowaniu. Prawie wykwaterowaniu. Spędziliśmy tutaj 3 noce. Hotel jest zdatny i użyteczny. Trochę śmierdzi sikami. Ale czego tutaj wymagać za 0 euro? Mam tak samo jak ty. Hotel mój, a w nim najpiękniejszy mój sen. Dobra, to mniej więcej tak to wygląda. Tam spaliśmy. No. Zatrzymaliśmy się na plaży. Chyba to jest ostatni postój na plaży i od razu potem na lotnisko. Ale przed idziemy sobie papaję.
Kilogram kosztuje 90 eurocentów. To 3 zł z 80 gdzieś. I piwko. No. Zjedliśmy już. Oto zatoczki w Arefice. Arefice.
El Charco de San Gines, w Arefice. Czas na podsumowanie Lanzarote. Co mógłbym powiedzieć? Jeśli szukasz imprezowni, to nie tutaj, pomyliłeś miejsca. To jest naturalna wyspa, gdzie życie toczy się powoli, spokojnie, maniana. Lepiej zwiedzać ją wynajmując auto samemu lub też na rowerach, przy czym trzeba pamiętać o porywistych wiatrach. Słońce wydawać by się mogło, że tak mocno nie opala, to mylne wrażenie.
Znajdujemy się na promenadzie Arefice. Kolor jest cudny, kolor wody.
Jest pięknie. It's beautiful. No, także wyprawa kończy się. Lanzarote, bye bye. Lanzarote, bye bye.
Mam ochotę, na przygodę.